Co wuja?
No, <laughs> jest.
<laughs> Kurde, paczkę mamy, nie? Zrobimy taki, zaczniemy dzisiejszy odcinek z takim, kurde, rozpakowaniem. Słuchajcie, dostaliśmy paczkę tu ze sklepu International Detector Center. Są tu rzeczy na konkurs jeszcze, dlatego ten konkurs tak się przeciąga. Także wuja, czyń powinność. Otwieraj, patrzymy, co tu są za skarby. <laughs> Co my tu mamy? Co tu są? To są koszulki, nie?
Koszulka.
Koszuleczki.
Torby.
Koszuleczki, kapan, torby.
Czapki.
Tu jest ten na konkurs, nie? Czapeczka, a nie, to też w zestawie będzie.
Koszulka.
Kolejna koszulka. Torba zrzutowa. Kolejna torba zrzutowa.
I co najważniejsze.
<laughs> Wuja, kurde.
<laughs>
Teraz będzie się zacznie koszenie, co?
No.
Teraz się wuja zacznie koszenie. Co, zacięłeś się czy co?
No.
Uważaj trochę, nie? Teraz się zacznie koszenie dopiero, kurde. Teraz jak my w niedzielę pojedziemy, jak królowie do wody wejdziemy, nie?
Nie ma mocnych.
No. Elegancko. I to jest jeszcze jedno sito dla mnie. <laughs> No, także słuchajcie.
A to ciężkie, nie?
Ciężkie? No, zobaczymy. Będziemy testować. Będziemy testować. Także jak widać, rzeczy są. Dobrze to wygląda. Na konkurs trochę z tego pójdzie. Sito oczywiście dla nas. No i elegancko. No, a teraz oficjalne przywitanko. Także witam Was ponownie na kanale. Witamy Was, witamy, bo wujek zaczyna, w sumie już jest też częścią tego kanału. Także witamy Was ponownie na kanale Artur GT. Kolejne wykopki, kolejne poszukiwania, kolejna nadzieja na wykopanie coś fajnego. Lasek. Miejsce znane. Kto dokładnie śledzi kanał, to pewnie widział film, w którym wykopałem odznakę szturmową Wehrmachtu. Wracamy oczywiście w to miejsce. Żeśmy się już zbierali długo, żeby tutaj wrócić, ale jakoś tak pogoda, gorąco w ogóle. Dzisiaj jest akurat taka pogoda naprawdę przyjemna. Jest 21 stopni, także pogoda w sam raz do poszukiwań. No, a co oczywiście z tego wyjdzie, to się okaże. Miejsce, jak widzieliście, fajne. Wychodzi pełno jakichś tam łusek, druty kolczaste. Zresztą jeszcze raz Wam to na spokojnie tam pokażę, jak to miejsce wygląda. No. Oczywiście dostaliśmy wsparcie ze sklepu, za które bardzo dziękujemy. International, jak to jest, wujek? International
Detektor?
Detector Centa. O, <laughs> z tego sklepu. Oczywiście jakbyście coś potrzebowali, jakieś akcesoria, wykrywacze, wejdźcie sobie. W opisie filmu jest link do dwóch sklepów, w których mam rabat.
W opisie filmu też jest ten oczywiście rabat, kod rabatowy. No, koniec ogłoszeń parafialnych, także widzimy się już na miejscu. Żeśmy się tutaj dotelepali, kurde.
Co?
<laughs> Wuja gotowy?
No.
O, jaki odwalony, kurde. Od sponsora, ciuchy, klamoty. Słuchajcie, będziemy testować torby. Koszulki, jak widać, wujek ma, ja też mam, ale niestety za mała. No, torba wygląda solidnie. Zobaczymy, jak ona będzie funkcjonować. No, także zaczynamy tutaj zabawę. A wujek tam zaczął od początku, ja mówię, przesuwam się bardziej w tą stronę, tam gdzie tą odznakę wykopałem. Słuchajcie, flotuje moneta. Kurde, jak tu jest sucho, tragedia. Sahara totalna, słuchajcie, wpada moneta. Co to może być za moneta? <laughs> Także słuchajcie, to jest chyba trzeci, czwarty sygnał. Tutaj wpada jedynka Adolfowa. Piękny stan. Ale mówię, w lesie te monety naprawdę się w pięknych stanach zachowują. Oczywiście nie zawsze, a to jest jeszcze ta ładniejsza, z tą gapą ładną. Tak jest, czyli mamy pierwszego fenola zaliczony tutaj w tym lasku. No i elegancko. Czekam oczywiście na coś grubszego, no ale spokojnie. Wszystko w swoim czasie, także pierwsza moneta zostaje zaliczona, trzeci, czwarty sygnał. Także jest, jak widać, <laughs> wiatrak, czyli znak dobry. Czyli coś tu się działo, gubili. No, taka typowa znajdka tutaj, słuchajcie. Kawałek drutu kolczastego. Typowy dla czasów II wojny światowej. Tego jest pełno, tam dalej się przyjdziemy, to wam mówię, pokażę ten cały drut tam. Tego jest tam <laughs> chyba, nie wiem, z parę ładnych metrów owinięte. No, także na razie poszukiwania tutaj w tym lasku tak wyglądają, mówię, przeniesiemy się tam, na razie tutaj z przodu robimy. Potem przeniesiemy się tam, gdzie ta odznaka wyskoczyła. Dobra, zabieramy te śmieci. Hop do torby. O, tu jest ten drut, o którym opowiadałem. No, typowy drut z drugiej wojny światowej, z trzeciej wojny światowej. <laughs> Kurde. Trzecia wojna światowa, tego my akurat nie potrzebujemy. Zobaczcie, tego drutu tu jest. Jest taki dosyć sparchniały, tam się ciągnie. Tego drutu tu jest pozakopywane, pełno tych sygnałów drutowych. Ale mówię, typowy drut. Typowy drut z drugiej wojny światowej. No. Także zbliżamy się do tego miejsca, gdzie ta odznaka została wykopana. No, mam nadzieję, że coś tu się jeszcze fajnego trafi. Słuchajcie, jest fajny sygnał. I to w tym miejscu, gdzie ta oznaka, ludzie żeśmy ją wykopali, nie? Gdzieś to tu było. Jest fajny sygnał. To nic małego to nie będzie. O. Standardowa znajdka w tym lesie. <laughs> Łuska. Także <laughs> zaczyna się łuskownia. Pierwsza dzisiaj. Słuchajcie, może coś tu jeszcze od niej odczytamy na niej tutaj. O, tak ją będzie lepiej widać. Jakieś bicia tutaj ma.
Dużo w komentarzach osób pisze, żeby przeglądać te łuski, bo można całkiem ciekawą łuskę wykopać. Nie wiem, czy coś będzie tak lepiej widać. Oczywiście zdjęcie wkleję tej łuski tutaj. <laughs> Może ktoś z Was tu rozpozna. Cóż to za jedna. Generalnie łuski mnie nigdy nie interesowały, ale mówię, w tym lasku tego jest pełno. Także kolejny jakiś znak, jest moneta z trzeciej Rzeszy, jest łuska <laughs> z trzeciej Rzeszy. Tak mi się bynajmniej wydaje, z czasów II wojny światowej. No, coś tu się uwidacznia, ale mówię, zdjęcie lepsze tutaj Wam rzucę. No, także zabieramy. Pak. Kolejny znak. <laughs> Łuska, łuska od łuska, co ja gadam. Łódka. Łódka od 6 albo 5 naboi od Mausera, także będzie pasować. O, wziąłem tą łuskę, ładnie włożyłem, także wpada łuska, pasuje idealnie. Nie wiem, czy to jest 5 czy 6. Także <laughs> jak wy wiecie, na pewno wiecie, napiszcie w komentarzu, ile tu łusek wchodzi. Mówię, nigdy się takimi rzeczami nie interesowałem. No, elegancko. Kolejny tutaj, mówię, znalezisko, co świadczy o tym, że tu było szczelane. Góra gdzieś tam rządzi <laughs> w krzaczorach. Zobaczcie, znowu znalazłem kolejną część drutu. Zobaczcie, tego drutu tu jest. Pełno tego drutu tu jest. Typowy, mówię, drut z II wojny światowej. <laughs> No, takie przęsełko typowe dla Wehrmachtu. No. Co tu cały czas łuski wychodzą, już ma chyba z 5 czy 6 łusek wykopane. Także tutaj ta odznaka wyszła. Warto tu się pokręcić, centymetr, centymetr przejść tutaj to. No bo warto, warto, może znowu coś ciekawego wpadnie. Nie daję rady go wykopać, bo nie ma pinpointera, bo mi się zepsuł. Sygnał jest fajny, już chyba pójdzie płytko. Także kopiemy. Łusek nakopane. Nie no, sygnał jest fajny, no.
Będzie Sturmgewehr.
Och, mnie tu nie podkręcę. Będzie lasek cudów czy nie? No niestety, słuchajcie. Chcecie coś fajnego wykopać, trzeba kopać.
Może ja się trochę odsunę?
Co?
Może ja się trochę odsunę?
Czemu?
Chociaż jeden wróci do domu.
O, jest. Jest coś. Kurde. To my kochamy, nie wujek?
No.
Co to tu jest? Trzeba trochę to rozkopać, wiesz?
Aha.
Nie chcę za bardzo w to pukać.
No właśnie.
Bo to może być co? Urwi łapka.
Słuchajcie, emocje zaczynają sięgać zenitu. Chyba będzie jakaś skrzynia, słuchajcie. Taka niewielka, tak mi się wydaje, już się dokopałem do tego, sygnał złapałem, trochę to odkryłem. Musimy to bardziej rozkopać. Także słuchajcie, emocje są naprawdę, zaczyna się grubo. Teraz zmiana, teraz wuja daje ogień. Słuchajcie, będzie skrzynka, naprawdę. Słuchajcie, czuję po rancie. Jest to kwadratowe, zresztą jak widać. Nie wiem, czy widać, czy nie widać, ale zobaczcie ten rant tutaj. Po tym rancie tu widać, że to jest skrzynka i to jest takie pełne. Także wuja, dawaj, dawaj. Wuja mówi, ciśnienie się podniosło. Wuja, na następny wypad ja ci może wezmę tabletki na ciśnienie, co? <laughs> Kurde. Dobra, jedziemy z tym, jedziemy. Nie pukaj za dużo w to, bo to różnie bywa, nie? <laughs> Rozkopać to po bokach, rozkop to po bokach. Nie. Ale jesteśmy umordowani, ale słuchajcie, to jest skrzynka. Ma kanty. Normalnie tam żeśmy troszkę odkopali, ziemia się zapadła, także najprawdopodobniej będzie to skrzyneczka. Co będzie w tej skrzynce? Emocje sięgają zenitu. Weź wuja trochę, pokaż tutaj, odkryj to. Odkryj tą skrzynkę. Weź to z tej ziemi, pokażemy tu widzom tą skrzynkę, jak wygląda. Wujek, kurde, druga młodość twoja chyba, co? <laughs> Dawaj, dawaj, nie świruj. To może być, wiesz, strzał naszego życia. Strzał naszego życia to może być. Weź tutaj trochę odkryj, czekaj. Weź odkryj, bo ja nie mam rękawiczki. Tak to wygląda, słuchajcie. Ciężko to odkopać, musimy tutaj na boki to rozkopać. Ale jak widać, skrzynka jak byk, co? Wuja. Jest skrzyneczka. Wuja nam tu podświetlenie fajnie zrobił. Jest skrzynka. Co to jest dokładnie, to nie wiemy. Może być z jakąś amunicją albo z czymś. Mówię, musimy to rozkopać. Teraz na razie, tak jak widać, jest to skrzynia. Także kopiemy dalej. I co, wuja? Nakopali się, emocje były, co?
Weź przestań.
Ciśnienie na maksa, nie?
Ręce się trzęsły całe.
<laughs> Pokaż, wuja, co my tam, do czego my się wykopali, słuchajcie. <laughs> Okryte to było papą. Jakiś kamień, słuchajcie. Jakiś kamień tutaj. <laughs> Z kostki brukowej albo z czegoś. <laughs> A dawał sygnał. Wujek się pyta, czemu to dawało sygnał. Dawało sygnał, bo pewnie jest jakiś zbrojony. Także jak widać, owinięte to było papą. No, także <laughs> tyle z tego depozytu. Ale i tak było fajnie. Wujek jeszcze mówił, może coś pod tym kamieniem będzie, ale wątpię w to. A może, <laughs> kto wie. Ale i tak było fajnie. O to właśnie chodzi. Wujek mówi, teraz przynajmniej poczułeś się chwilę. Chwilę się poczułeś prawdziwym poszukiwaczem. Kurde, aż się spociłem. Uwaleni jesteśmy totalnie. Ciepło się zrobiło, komary atakują w ogóle, ale zawsze jest warto. Idę do wuja, wuja coś tam trafił, kurde. Patrz, co masz. Co to jest?
To ci dawało sygnał?
No.
No to chyba raczej. A może? Nie, to jest coś tu malowanego. Coś jest malowanego. Nie wiem, schowaj sobie w domu, wyczyść, może domyjesz, może coś tu się okaże. Zmachani, nie? Po tym, kurde, prawie depozycie. A, tereny fajne, fajne tu mamy, i strumyk mamy. A jak mamy strumyk, to chciałbym serdecznie pozdrowić władcę kamieni, Mr. Lonego i zaprosić oczywiście widzów do niego na kanał. Tu jest logo do kanału Mr. Lony 1976, także <laughs> wbijać do chłopaka, naprawdę mega, mega chłop. Naśmiejecie się na pewno, fantu fajne zobaczycie. No, a my lecimy dalej z wujem. Testujemy od razu przy okazji <laughs> szczotkę, fajnie to wygląda, tu z lupą. Można sobie <laughs> monety poprzeglądać. Taka sprawna widać. Jakaś blaszka tu wleciała, ale wujek mówi zwykła blaszka. Czasami z takiej zwykłej blaszki może być jakiś fajny fancik, ale nie, z tego nic raczej nie będzie. Także mamy jakiś po prostu element, coś od czegoś. Wuja mówi, ma sygnał pod drzewem fajny, także kop. Kop czyń powinności. Aha. Aha. <laughs> Kolejna łuska do kolekcji. Tutaj w tym miejscu najwięcej tych łusek wychodzi, no ale tutaj została ta odznaka wykopana, ta łuska, ta łódka, te łuski, wszystko wychodzi w tym jednym tutaj miejscu. Także ktoś tu stał, strzelał, może został trafiony, nie wiadomo. Ale na pewno te drzewa, bo są stare, pamiętają te czasy. No. Także mówię, miejscowa naprawdę fajna, tutaj ten lasek trzeba przejść po prostu w metr w metr, na spokojnie. Co wuja, nie idzie bez pinpointera, nie?
Nie, masakra.
Bo jak jest wykończony niestety bez pinpointera, no to idzie. Pokazałem mu, że ma położyć sobie wykrywacz i ziemią po prostu przemiatać, no ale mówi, że już ma dosyć. <laughs> Także szybka reklamacja, zobaczymy co powiedzą. A co tu można innego znaleźć, kurde, w tym miejscu, jak nie łuskę. Kolejna do kolekcji wlatuje. <laughs> Malnie łuskownia, ale mówiłem już w ostatnim filmie, jak tu byliśmy, że łuskownia totalna. No ale coś jest. Kolejne fajne znalezisko, co świadczy cały czas oczywiście o tym, że tu się coś działo. Że tu na pewno było strzelane, żołnierze Wehrmachtu tu na pewno byli. Wlatuje klamra. Już widzę, że nie jest kompletna, tej góry nie ma, ale klamra jest klamra. Tak ona wygląda. Ja już widzę, tej góry nie ma. Teraz nie wiem, czy to jest już niestety trochę trafiona. Klamra to jest na pewno. Wehrmacht chyba też jak najbardziej. No ale niestety nie ma tej góry, a ta góra wiadomo najbardziej cieszy. Także jest element od klamry. No niestety, mówię, kompletna nie jest, ale jest jakieś tutaj kolejne znalezisko świadczące o tym, że tutaj się coś po prostu działo. No. Bo jak już tam poszedł, już go nawet nie wołam, chciałem mu pokazać. Niech czyni honory, zawsze coś fajnego wykopie. No ale tutaj takie bardziej zwłoki zostały wykopane, klamry. Może tu się pokręcę, znajdę tam jeszcze tą górę z tego. A jak nie, to i tak jest fajnie.
Wuja, jak tam? <laughs> Ciężko, słuchajcie.
No.
Niby troszkę chłodniej, te upały się tak skończyły, ale jest duchota totalna. Słońce znowu wywaliło, jesteśmy upoceni na amen. Na dzisiaj kończymy zawody wykopkowe. Fanty widzieliście, podsumowania nie będzie, bo za bardzo nie ma z czego. Nie wuja? Nie ma z czego za bardzo. Łusek nakopane tonami.
No.
Zresztą widzieliście na filmie dwie chyba czy trzy łuski, <laughs> więcej już nie będę nagrywał. No bo po co? Miejsce oczywiście ciekawe, jak tam wychodzą takie rzeczy. Szkoda tej klamry, że nie była kompletna, no ale trudno. Często się właśnie trafiają klamry w takich stanach. Może następnym razem będzie lepiej. Druga sprawa, chcemy z wujkiem, tak żeśmy sobie teraz tutaj przedyskutowali sprawę tego niby depozytu, co był tam zakopany. Wyglądało na skrzynkę, owinięty papą. Żeśmy to zakopali, w ogóle dawało dalej fajny sygnał, nie wuja?
No.
I żeśmy pomyśleli, wrócimy tutaj, wykopiemy to dla świętego spokoju, dla naszej pewności, dla świętego spokoju, pewności, żebyśmy po prostu byli pewni, że tam nic nie ma. No, a wam jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapeczka do góry. Cały czas oczywiście zachęcam nowych widzów na kanale do tej subskrypcji, do naciśnięcia tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hejo!
Hejo.